Niebawem rusza TAURON Pierwsza Liga, także zapraszam wszystkich przed telewizory. Bas Białystok, Jan Lesiuk. Do zobaczenia. Przede wszystkim dla Basu i dla całego Białegostoku to jest nowe wyzwanie, bo wiadomo, różni się granie w drugiej lidze od tego grania w pierwszej lidze i to pod względem organizacyjnym i jakże tych rozgrywek i przygotowań, intensywności i tego, na jakim poziomie się gra. Więc no, jest o wiele więcej na pewno rzeczy, które trzeba w jakiś sposób ogarnąć. No a same miasto, wiadomo, no bardzo, bardzo fajnie być, myślę, zawodnikiem w takim mieście i są olbrzymie możliwości rozwoju i to dla klubu przede wszystkim, czy dla zawodnika medialnie, tak, no to wszystko zależy właśnie od nas, jak my to wszystko pociągniemy fizycznie czy technicznie, co będzie w naszych głowach najważniejsze, jak to wszystko pospajamy i czy będzie w tym wszystkim odpowiednia głowa trenera. Cały czas próbujemy iść do przodu z naszą dokładnością, techniką czy taktyką, bo cały czas musimy się tego uczyć i ten turniej na pewno tutaj w Siedlcach będzie tak naprawdę teraz pierwszym spotkaniem głównym, które pokaże, co potrafimy na boisku, bo zespoły są już bliżej docelowego czasu rozgrywek, więc coraz więcej tych ustawień, z tego okresu ciężkiej pracy fizycznej się wychodzi i teraz dopiero zacznie się analizowanie.